Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na czytanie pod tytułem Co czuje teraz on, ona do Ciebie? Kochani, są dwie grupy, grupa numer jeden, grupa numer dwa. Państwo sobie możecie wybrać, z której talii kart czytanie chcecie usłyszeć. Ja w komentarzu dam czasówkę na koniec czytania, będą trzy karty, jak zwykle u mnie, czyli trzy odpowiedzi na jedno wasze, na jedno Państwa pytanie. Również wróżba wyboru. Moi drodzy, ja jestem Baba Jaga. Jeżeli jesteś po raz pierwszy u mnie na kanale, zachęcam do tego, jeśli czytanie Ci się spodoba, żeby wcisnąć suba, zalajkować albo napisać jakiś komentarz. Moi drodzy, zaczynamy. Grupa numer jeden. Jeżeli... Zresztą ja tą czasówkę zrobię, dobrze. Ok, moi drodzy. Grupa numer jeden. Co ta osoba, on czy ona, y, czuje do mnie teraz? Do Państwa oczywiście. Czuje, no nie wiem jak to powiedzieć. Co do mnie czuje ten człowiek w tej chwili? Muszę sobie to przesunąć, bo mi tutaj przeszkadza. Jakie ten, ta osoba skrywa tajemnice? Czy w ogóle coś ukrywa? I czy ten ktoś widzi Was razem w przyszłości? I moi drodzy, to chodzi i o związki, i o jakieś świeże relacje, o kogoś, kogoś, kogo poznaliście. To może chodzić o jakiegoś przyjaciela, przyjaciółkę, o kogokolwiek pytacie. Ok, i tutaj już mamy karty. I jeszcze karta rada. Dobrze, moi drodzy. No, ym, co tutaj powiem? Jest taka sugestia, że ta osoba może przechodzić ym, sama przez wewnętrzne zmiany. Albo y, ten ktoś próbuje uniknąć konfrontacji z jakąś trudną sytuacją. Albo się boi y, zmian, albo stara się trzymać swoje emocje na wodzy. Bo mamy króla mieczy, a król mieczy to jest symbol y, człowieka bardzo logicznego, y, kogoś, kto kontroluje swoje uczucia, wszystko analizuje na chłodno. I to może oznaczać, moi drodzy, że ten ktoś podchodzi do tej relacji z dystansem.
Używa zamiast emocji rozsądku. Pokazuje się, jakby ten ktoś się wycofuje, bo to jest taki czas wycofania, czas refleksji i samotności. I to może znaczyć, że ta osoba potrzebuje więcej czasu dla siebie. Chce coś przemyśleć, chce przemyśleć jakieś sprawy, może sprawy tej osoby, może w ogóle coś przemyśleć, zanim podejmie jakieś działanie. Może w tej chwili być zamknięty emocjonalnie, analizuje sytuację na chłodno, no i może nie być jeszcze gotowy czy gotowa, żeby się otworzyć. Czy coś ukrywa przede mną? No i mamy tutaj odwróconą królową pucharów, mamy cztery puchary i króla buław z kolei. Ten ktoś albo tłumi swoje emocje, albo nimi manipuluje. I znowu jest taka sugestia, że być może nie mówi ci wszystkiego o swoich uczuciach, bo nie chce pokazać albo słabości, albo boi się reakcji. Jeżeli na przykład jest jakaś konfrontacja z jakąś trudną sytuacją, boi się twojej reakcji. Czwórka pucharów znowu, <clears throat> ona mówi o, o takim zniechęceniu, niezadowoleniu, o obojętności. I to też wskazuje na to, że ta osoba jest pochłonięta własnymi myślami i nie widzi albo nie ignoruje czegoś ważnego w relacji. Możliwe, że też coś męczy tę, tą osobę, ale nie chce o tym rozmawiać. Możliwe, że, bo król buław, on lubi być taki, on jest pewny siebie, on lubi dominować, on lubi kontrolować sytuację. Możliwe, że ta osoba chce utrzymać przewagę w relacji i dlatego nie chce się dzielić tym, co naprawdę myśli albo co naprawdę czuje. Czy coś ukrywa. No, może nie w takim dosłownym tego słowa znaczeniu, ale wydaje się, że nie mówi ci wszystkiego o swoich emocjach. Albo ma jakieś wątpliwości, albo coś gryzie tego człowieka. Ale zamiast otwarcie o tym porozmawiać z jakiegoś powodu, stara się kontrolować i panować nad sytuacją. I teraz, czy widzi Was razem w przyszłości? No mamy siódemkę buław, mamy tutaj odwróconą trójkę monet i odwróconą szóstkę mieczy. Mm.
Na ten moment wygląda na to, że ten ktoś nie widzi jasno waszej przyszłości razem. Albo może odczuwać presję, albo są to jakieś trudności, albo brakuje motywacji tej osobie, żeby pracować nad tą relacją. Możliwe też, że tkwi w jakichś emocjonalnych blokadach i nie potrafi podjąć konkretnej decyzji. Bo siódemka buław, moi drodzy, ona mówi o obronie, o walce, o obronie swojego stanowiska. Możliwe też, że ta osoba widzi wiele przeszkód na drodze do waszej wspól-, wspólnej przyszłości i czuje, że musi się bronić albo zmagać z jakimiś trudnościami, żeby coś między wami mogło się udać. Albo ma te wątpliwości, albo czuje presję. Mm. Odwrócona trójka denarów, yy, no, gdyby była prosto, to, to pokazuje na współpracę, na budowanie relacji. Ale kiedy karta się odwraca, to jest taka sugestia, że no nie ma chęci do pracy nad związkiem. Może mówić o tym, że on czy ona nie jest pewna, nie jest pewien, czy potraficie razem stworzyć stabilną przyszłość. Możliwe, że nie jest pewien mm, i dlatego nie angażuje się wystarczająco, by ją budować, tą waszą relację. Bo tutaj jest, jest jakaś trudność z ruszeniem naprzód. Jest tutaj ktoś w jakimś impasie emocjonalnym. Nie potrafi sobie tutaj wyobrazić y, jasnej, czystej drogi do waszej wspólnej przyszłości. Całkiem możliwe, że nie potrafi odpuścić przeszłości, albo czuje się zagubiony w tym, nie wie, co zrobić po prostu. I teraz sześć pucharów. Co nam karta radzi? Jaka tutaj jest rada? Warto by przeanalizować, co was łączy, co was łączyło, jeżeli to jest ktoś... Hmm, czy ta więź jest nadal silna. Warto też przeanalizować, czy czujesz się w tej relacji dobrze, czy bardziej podchodzisz do tej relacji sentymentalnie. Jest też takie idealizowanie tutaj. Może być taka pokusa, żeby ktoś patrzy na, na tą relację przez różowe okulary. Spróbujcie zobaczyć y, tą relację, tą sytuację taką, jaka jest teraz, a nie taką, jaka była kiedyś. Jeżeli to jest ktoś, kogo już znacie.
Tutaj też jest taka sugestia, żeby zamiast martwić się przyszłością, warto skupić się na tym, co jest tu i teraz i cieszyć się z tych chwil, które macie razem. Warto też powspominać czasy, kiedy było dobrze, kiedy było miło, jeżeli to jest długa relacja. Jeżeli jest między wami jakiś problem, jakaś trudność, jakaś nierozwiązana przeszłość, to ta karta mówi o tym, że czas, żeby się z tym zmierzyć. Również, również jest czas, żeby odpuścić i iść dalej. Spójrzcie na tę relację z dystansu, zastanówcie się, czy to uczucie ma mocne fundamenty, czy to jest sentymentalne już teraz tutaj taki, mm, czy to wynika z sentymentu. I zamiast martwić się o to, co będzie, warto skupić się na tu i teraz, ok? Ja Państwu dziękuję. Będzie w komentarzu y, trzy karty. Zastanówcie się nad pytaniem i tam kliknijcie sobie w czasóweczkę. Wybierzcie sobie kartę numer jeden, numer dwa lub numer trzy i będzie y, odpowiedź od aniołów. Ja, ja bardzo dziękuję. Y, wciśnijcie suba, jeżeli Wam się czytanie, jeżeli z Wami rezonuje. Zalajkujcie. Oczywiście, no my musimy o to prosić, bo tak to wygląda. Dobrze, kochani. Teraz będzie grupa numer dwa. Ja się tak naciągam tutaj. Mój aniołku, co to? A, bo aniołek chce już iść. Okej. Grupa numer dwa. Co czuje te, teraz, w tej chwili on, ona do ciebie? Um, czy ten ktoś ma jakieś sekrety, czy jakie skrywa tajemnice? Muszę sobie kiedyś kupić porządną kamerkę, wiecie? I czy ten ktoś widzi was razem w przyszłości?
I karta rada. Ok. Odwrócona gwiazda, dziewięć denarów i karta siła. Moi drodzy, odwrócona gwiazda to jest karta, która mówi o stracie nadziei. To jest karta, która mówi, że ten ktoś y, stracił y, poczucie kierunku, nie wie, w którą stronę ma iść. Możliwe, że ten ktoś nie czuje się pewnie w waszej relacji albo nie widzi tej wspólnej przyszłości w taki sposób jasny. Może mieć wątpliwości co do, co do tej waszej relacji albo czuje, że coś się nie układa tak, jak powinno. Mamy dziewiątkę monet, a to jest karta satysfakcji, podziwu i niezależności. A więc myślę, że to może oznaczać, że widzi cię ten człowiek jako osobę atrakcyjną, niezależną, wartościową, ale jednocześnie może odczuwać, że jesteś samowystarczalna i niekoniecznie potrzebujesz tej osoby. Mo- możliwe, że się zastanawia, czy, czy jest dla ciebie wystarczająco ważny. Karta siły tutaj to jest y, energia kontroli nad emocjami, to jest karta wytrwałości, to jest karta wewnętrznej siły. I to może znaczyć, że on albo ona czuje do ciebie silne przyciąganie i bardzo cię podziwia, ale stara się kontrolować swoje emocje. I nie, nie, jakoś nie chce dać po sobie poznać, co naprawdę czuje. Także wydaje się, że ma, że darzy cię dużym szacunkiem, podziwia cię, ale w tym samym czasie odczuwa jakiś dystans, jakiś brak nadziei się pokazuje na rozwój tej relacji. Możliwe, że ma takie wrażenie, że jesteś poza zasięgiem tej osoby, albo że musi się bardzo starać, żeby cię zdobyć. A czy coś ukrywa, czy ma jakieś tajemnice? Mamy odwróconego wisielca, mamy kartę odwróconego kapłana i pazia denarów. A więc jest to ktoś, kto unika takiego spojrzenia na sytuację z innej perspektywy. Możliwe, że te, ten ktoś nie chce albo boi się dostrzec coś, albo boi się przyznać do prawdy. Możliwe też, że po prostu jest brak działania, jest stagnacja, jest trwanie w jakiejś sytuacji, która nie prowadzi do rozwoju.
Odwrócony kapłan znowu to jest taka karta tajemnic, to jest karta nieuczciwości i możliwe, że ta osoba nie postępuje zgodnie z zasadami albo coś ukrywa, co nie pasuje do wizerunku tej osoby. Możliwe też, że jest brak szczerości w relacji albo to, że ktoś w jego otoczeniu wywiera na niego czy na nią negatywny wpływ. Mamy tutaj kartę nauki, nowych możliwości i rozwoju. I w tym kontekście może ta karta mówić o tym, że jego tajemnica dotyczy jakiejś nowej sytuacji w jego życiu. Na przykład nowa relacja, no, nowa praca, nowa decyzja, yy, nowe plany, które jeszcze nie są dla ciebie jasne. Albo może, może ma coś na oku, ale nie jest gotowy, żeby jeszcze o tym mówić. I może coś ukrywać, ale raczej powiedziałabym, że powodem jest taki brak, brak zdecydowania i brak gotowości, żeby podjąć decyzję na, te, na interesujący, na, na temat tej relacji, niż z chęci oszukania ciebie. Jakby nie jest gotowy, żeby podjąć decyzję, nie chce cię oszukać. Możliwe, że czuje się zagubiony albo ma wątpliwości co do tego, co robi. Możliwe też, że w jego życiu czy w jej życiu dzieje się po prostu coś, o czym jeszcze ci nie powiedział ten człowiek. Na przykład coś nowego, co może wpływać, wpłynąć na waszą relację. I czy was razem widzi w przyszłości? Kochani, mamy mm, ósemkę mieczy, mieczy odwróconą, mamy dwójkę buław, mamy tutaj kapłankę. Ja się tutaj napiję. Odwrócona ósemka mieczy mówi o tym, yy, mówi o uwalnianiu się z ograniczeń i zaczynaniu widzieć rzeczywistości bardziej klarownie. I możliwe, że ta osoba zaczyna dostrzegać nowe możliwości albo zaczyna zmieniać sposób myślenia o waszej relacji i miał jakieś wątpliwości, był uwięziony, to teraz może zaczynać się z tego wyzwalać. Bo mamy dwójkę buław, a dwójka buław to jest karta planowania przyszłości, to jest karta wyboru. No i ten człowiek jakby jeszcze nie podjął ostatecznej decyzji, ale zastanawia się nad tym, co dalej. Widzi jakiś potencjalny, potencjalny kierunek, potencjalne ścieżki i myśli o tym, rozważa, czy chce w to inwestować. <coughs> Możliwe, że on jeszcze sam, czy ona jeszcze sam nie wie, co naprawdę czuje i co chce zrobić. Bo kapłanka to jest karta tajemnicy, niewypowiedzianych myśli, to jest karta intuicji. Możliwe, że ukrywa swoje prawdziwe emocje albo nie jest gotowy, żeby o nich mówić. Po prostu sumując, ta osoba jakby jeszcze nie ma jasnej, jasnego obrazu waszej przyszłości. Możliwe, że czuje, że zaczyna dostrzegać nowe możliwości, ale nadal jest w takiej fazie rozważania, yy, rozmyślania i nie mówi wszystkiego, co myśli. Decyzja jeszcze nie jest podjęta, dlatego że musi jeszcze sam ten ktoś dojść do pewnych wniosków. I co nam radzą karty? Dziesięć mieczy odwrócone. Jeżeli czujesz, że to cię wyniszcza emocjonalnie, to ta karta sugeruje, że czas się od tego uwolnić. Ta odwrócona dziesiątka mieczy, ona może mówić o tym, że nie wszystko jest stracone, ale coś tutaj wymaga głębokiej refleksji. Na przykład, czy warto walczyć o tę relację, czy lepiej pozwolić tej osobie odejść. Niezależnie od tego, co on czuje lub myśli, czy ona, yy, kluczem jest to, jak ty się w tym wszystkim czujesz. I możliwe, że jest to dobry moment, żeby skupić się na własnym rozwoju i na własnym takim emocjonalnym oczyszczeniu. Jeżeli tak jest, nie pozwól, żeby ta sytuacja dalej cię raniła. Jeżeli czujesz, że to cię męczy, wyczerpuje, to trzeba skupić się na własnym szczęściu. Może jest to też taki znak, że z tego może jeszcze wyniknąć coś nowego, ale najpierw, moi drodzy, trzeba mm, uzdrowić to, co było. Ok?
Dajcie znać w komentarzu, czy rezonowało. Ja teraz wyciągam trzy odpowiedzi od aniołów. Dziękuję grupie numer dwa. Ja mam jutro urodziny, moi drodzy, jak się cieszę, ja kocham urodziny. Odpowiedź numer jeden, numer dwa i numer trzy. Jest nas ponad sześć tysięcy. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Odsłaniamy karty, moi drodzy. Odpowiedź numer jeden. Medytacja przyniesie odpowiedzi. Właśnie to takie rozmyślanie, zastanawianie się. Te odpowiedzi przyjdą same. Odpowiedź numer dwa. Jeśli uwierzysz. Odpowiedź numer trzy. W ciągu następnych kilku tygodni. Kłaniam się nisko. Lajkujcie, wciśnijcie suba, dzwoneczek. Ja przesyłam ogrom miłości i życzę Wam cudownego y, miesiąca, bo niedługo będą czytania znowu miesięczne na miesiąc kwiecień, maj. Moi drodzy, trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.